Potężne pieniądze. Jak nie, to dostaną kary? Zgadzamy się na to? Nie, oczywiście, że nie. Tą dyrektywę budynkową trzeba uchylić. Niech będzie system zachęt. Niech będą systemy dopłat, ale nie kary. Unia, która kiedyś poszerzała wolność, teraz tą wolność zwęża. Oczywiście, że tak. To są lewackie pomysły, które ciągle, oni ciągle mówią o wolności, a tak naprawdę zawężają yy, tą wolność. Samochody spalinowe. Szanowni Państwo, ja jeżdżę samochodem spalinowym, ale że jakaś firma wprowadziła ogromną rewolucję, że nie ma rurek plastikowych do picia, tylko są papierowe, to to są właśnie te zmiany, które są zmianami kompletnie pozornymi. Kompletnie pozornymi. Czy jestem zwolennikiem e, ogromnej ilości opakowań plastikowych? Nie, nie jestem. No ale na pewno nie można z tym walczyć tak, że rurki będą, przepraszam, e, papierowe, a nie plastikowe. To jest kropla w morzu potrzeb już. Tak? Zachęcajmy producentów, róbmy e, skupy opakowań szklanych. Dzisiaj kupuję w sklepie jakieś napoje szklane, to dostanę kwitek i tylko na ten kwitek muszę go sprzedać. No naprawdę, to się odechciewa ludziom, prawda? Segregować kwitki, kolejna teczka i tak dalej, po to, żeby można było butelki sprzedać. No to niech Unia szuka innych rozwiązań, tak? To są tak zwane fałszywe, e, fałszywe pomysły ekologiczne. Fałszywe, bo na przykład nasze samorządy, bez względu na e, barwę polityczną, według mnie całkiem nieźle dbają o ekologię, budując e, wodociągi, budując kanalizację, budując oczyszczalnie ścieków, budując stacje uzdatniania wody. To, to jest mądra ekologia. Może nie wszystkie, ale w większości ludzie jednak chcą tego, domagają się od swoich włodarzy i mają na nich spory wpływ, bo jednak ten kontakt z radnym czy nawet z wójtem jest pewno lepszy niż powiedzmy z komisarzem europejskim, nazwijmy to, prawda? I to jest kolejny etap, ta religia ekologiczna, na którą po prostu w Polsce nie powinno być zgody. Kolejne rzeczy, szanowni państwo. Otóż wchodziliśmy do Unii, która jest Europą ojczyzn, prawda? Pewna dobrowolna porozumienie, umawiamy się na coś ze swoimi sąsiadami, właśnie ten wolny handel, przepływ ludzi, yy, przepływ kapitału, rzeczy potwornie ważne. Ale dzisiaj Unia mówi, że ona chciałaby zarządzać większą rzeczą, wie, wie, większą ilością sfer państwowych tak zwanych. Dzisiaj mamy wspólną politykę celną, czyli mamy, cała Unia jest jednym obszarem celnym i bardzo dobrze, bo chroni własną produkcję w jakiś tam sposób.
Dzisiaj Unia prowadzi wspólną politykę rolną, tak? Wspólną politykę dopłat, chociaż też nie jest to pewne, czy ona jest do końca sprawiedliwa, bo te negocjacje kiedyś prowadzone nie były najlepsze. Ale jest ta pewna sfera, do której żeśmy się przyzwyczaili i którą, na którą się godzimy. Ale dzisiaj Unia chce prowadzić wspólną obronę granic, ochronę granic, wspólną policję, czyli bezpieczeństwo wewnętrzne. Mówi się o unijnej armii. Są projekty, które mówią, że ma być wspólna polityka zagraniczna i wspólna polityka na przykład ekologiczna, co znaczy, że Unia będzie miała decydujący e, wpływ na trzydzieści procent naszego kraju, czyli na lasy. Ja Państwu powiem tak, yy, wydaje mi się, że to jest droga absolutnie błędna, na którą nie możemy się zgodzić, która de facto doprowadzi do sytuacji, w której utracimy suwerenność. Jeśli dodamy do tego projekt yy, zniesienia prawa weto w Unii Europejskiej, weto polega na tym, że każde państwo, każde państwo może za projekt, pewien projekt zablokować swoim wetem, powiedzieć, nie zgadzamy się na to, bo to jest dla nas niekorzystne. Co dawało weto? Weto daje siłę słabszym, prawda? Czyli jeżeli zniesiemy weto, to silniejsi będą jeszcze silniejsi, a słabsi będą jeszcze słabsi. Będzie większość głosów decydowała, kto ma najwięcej głosów. No Niemcy, w drugiej kolejności Francja. Oni będą najsilniejsi, oni rozgrywają karty w Unii. Czyli Niemcy chcą być silniejsi, a my będziemy słabsi. Już nie mówię o różnych innych małych krajach, które, e, no, prawda, często idą z głównym nurtem Unii, bo się boją, tak naprawdę, jak Litwa czy, czy, czy Słowacja, czy Estonia, prawda, bo oni mają to zagrożenie wschodnie, które sprawia, że dla nich Unia jest wartością ogromną, bo ze względu na zagrożenie wschodnie. Czyli co, co to de facto oznacza? To oznacza tak, że polski rząd tak, nie prowadzi polityki zagranicznej, nie prowadzi polityki dotyczącej bezpieczeństwa, traci kontrolę nad ogromnym obszarem, jakim są po prostu polskie lasy na przykład. Czyli de facto stajemy się, polski Sejm i polski rząd robi się samorządem. Będziemy sobie mogli tyczyć ścieżki rowerowe i wybierać kolor kostki. Chyba że wejdzie dyrektywa, która określi kolor kostki. Szanowni Państwo, ja, my Polacy ma, mamy ogromne doświadczenia historyczne i doskonale wiemy, ile kosztuje suwerenność, ile kosztuje wolność. Ile krwi zostało przelanych po to, żebyśmy mogli mówić, jesteśmy wolni, jesteśmy niepodlegli. Dla nas zrzeczenie się własnej suwerenności w taki sposób jest po prostu obelgą i nie do przyjęcia. Jest to nie do przyjęcia. Mało tego, to jest kwestia naszego bezpieczeństwa. Ja powiem tak.
Europejska armia to będzie wieża Babel po prostu. Kto dobrze walczy o swoją ojczyznę? Ci, którzy wiedzą, o co walczą. Prawda? Czy będzie nas bronił Francuz, Hiszpan albo Włoch? Nie sądzę. My sami musimy się obronić. To my doskonale wiemy, ile kosztuje niepodległość i my wiemy, gdzie mamy wrogów i musimy być silni. Taki prosty przykład. Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, kryzys na granicy białoruskiej. Polski rząd decyduje, że będzie budowana zapora na granicy z Białorusią. Zresztą później budowaliśmy taką tymczasową i także elektroniczną zaporę na granicy z Rosją. I występujemy do Unii o środki, o wspomożenie, bo tak, to także jest granica strefy Schengen. Ursula von der Leyen mówi nam, na druty kolczaste nie przeznaczy pieniędzy Unii. Sfinansowaliśmy wszystko sami. Przepraszam, jeżeli Komisja Europejska będzie decydowała o naszych granicach, to co zrobimy, jeżeli Ursula von der Leyen albo następna szefowa Komisji Europejskiej powie, nie, na to nie dam. My chcemy przeznaczyć? Nie, to nasza kwestia, obrona granic. Tak? No nie możemy na to pozwolić. To utrata suwerenności. Polityka zagraniczna. Szanowni Państwo, no, mamy trzy filary naszego bezpieczeństwa, takiego militarnego. Polska armia, dwustutysięczna, dozbrajana coraz nowszym uzbrojeniem. Ją powiększyliśmy w zasadzie o sto procent, bo było dziewięćdziesiąt pięć tysięcy, teraz mamy prawie dwieście tysięcy żołnierzy. Zakupiliśmy mnóstwo sprzętu i tak dalej, i tak dalej. Drugi filar to jest NATO, Pakt Północnoatlantycki. I trzeci filar to jest nasz polski sojusz ze Stanami Zjednoczonymi. Bo stacjonują to wojska NATO, ale stacjonują to tu też Amerykanie poza kontyngentem NATO. Co będzie, jeżeli Unia Europejska, która patrzy na Amerykę jako na konkurenta, powie, że wygrał Trump, my nie chcemy współpracować z taką Ameryką. No to przecież zagrozi bezpieczeństwu Polski. Nie możemy na to pozwolić. To utrata suwerenności. Szanowni Państwo, oczywiście tych problemów jest więcej, które wynikają z próby scentralizowania władzy w Brukseli.